I hajs.
Już wróciłem. I znowu. A mama, to jest... Fajnie jej zrobiłem się taki dach.
Mhm.
Dobra, wypuśćcie ją. Proszę, proszę, ja was. Bo to jest kolejny kot.
Tomek, ale my się z nią bawimy.
No Jezu, ona ma taki dach.
Jezu.
Ale jeść chcę jej dać. Ela, cii.
Ten...
Ula.
A jeszcze ma taki dach. Może...
Klaudia, ale ty nie widzisz, że to nie jest do końca. Patrz, przykryty jest w ciemnym. Klaudia, to nie jest zabawa dla kota. Kurka, ja to kończę. Bawimy się, żeby dzieci miały radość, a kot już niekoniecznie.
Nie, Tomek, bawimy się z nią. Ona... Ty zostaw ją tu.
Klaudia,
Ona stąd nie ucieknie, sama stąd.
bo je ma ciemno, widzisz?
No, szczęście.
No i powy tata.
Tak, zawsze tata jest niedobry.
Troszkę tak.
Czekamy na Ulę. Prawda?
No, z jej będziemy się z nią bawić.
Mhm. Ja już otworzyłem jej daszek do wejścia.
Mhm.
Ma taki bandaż.
Mhm. Toksi Tymek, co tam?
Spoks.
Tymusiu, co chcesz na śniadanie? Bo Kajtek chce płatki z mlekiem, a ty?
Nie wiem.
Co?
Nie wiem.
To się zastanów, bo za niedługo jedziemy.
To jest znajomego na komunie.
No.
Ten kot jest wiecznie głodny.
Podłączysz mi telefon tam, gdzie jest ładowarka Tymka?
A gdzie jest?
Wpięta.
Jasny gwint. My musimy jechać.
Ule łapka. A kto to wymyślił? Tymek czy Kajtek?
Ja.
A ja zjada.
Kraków. Pułku Piechoty Pilotów.
Tu jest uda. A to foska tylko.
Mhm. Obie białe, nie?
No, ja nie mam. Ja mam tylko brzuch biały, foska ma moja.
Mhm.
A ten motuje brzuch.
Śniło dzisiaj coś, Kajtek, fajnego? Może żebra? Że wpadłeś do ujołapki.
Nie, że byłem na wakacjach.
A tobie to jak śniło się coś fajnego?
Tak.
Coś takiego?
Nie pamiętam.
No już to powiedz mi, co chcesz na te śniadanie.
Nie wiem.
A jajecznicę Tymka zrobić ci?
Tak.
Osiedle drugiego pułku lotniczego.
Dobra, to idę robić.
We have to talk about climate change.
Kajtek, a my jak pojedziemy, weźmiemy do auta wiersz i będziemy ćwiczyć w aucie, dobra?
Nie.
No.
Mama i daleko u mnie.
Ja wam powiem, że na serio zostało nam 50 minut do wyjazdu.
Ona jeszcze je.
Klaudia, 50 minut. I to nie możemy się spóźnić troszkę, tak?
Nie, to
A tu jest Ulcia.
idę uleć.
Idę do ubikacji, mogę?
Ja.
Jezu.
Do ujołapki
We have to talk about climate change.
i przykrywamy. Całą. Cała. Zobacz, tu jest pozamykana.
O nie, tu już nie mam masła.
O nie.
O ja cię. Tupciu, a mogą być płatki z mleczkiem?
Tak.
Co?
Tak.
Na kolację zrobimy, tak?
Możesz iść jak chcesz.
Ja mogę zobaczyć, jaki ma dach ogniosony. Teraz zrobiłem z mojego kloca dach. No i to jest prawdziwa. Łapka. A ja tą łapkę zrobiłem sobie.